Witam Was, moi drodzy. Doszliśmy do sytuacji, kiedy codziennie jakiś pomyleniec wyzywa mnie na pojedynek. Wszyscy oni żerują na tej sytuacji związanej z tym, że nie do końca jest pewne, kto będzie moim rywalem podczas gali High League 6. Ale to może dla nich nie jest zbyt pewne, a może ja już wiem, kto tym rywalem jest. W każdym razie próbują wykorzystać sytuację, każdy z nich próbuje sobie załatwić walkę, próbuje sobie załatwić gażę, sławę. Tylko ta banda pomyleńców nie rozumie jednego. To ojciec chrzestny polskich freak fightów decyduje, z kim walczy, a nie jakiś pierwszy, lepszy pomyleniec, który gdzieś się urywa z choinki. Fonfaja, Burnejko, Fajdek, wcześniej jeszcze Bąbel. Tylko ojciec chrzestny polskich freak fightów decyduje, z kim będzie walczył. Ustawiać się w kolejkę. Ja oczywiście nie wymieniłem wszystkich, bo tam jeszcze jest jakiś taki przygłup sepleniący, jeszcze ktoś tam jest. Więc powtarzam, ustawić się w kolejce. To ja będę decydował i to ja będę wybierał, z kim walczę. A teraz wszyscy morda w kubeł i czekać, kogo z was wywołam do tablicy. Ty, Fonfaja, nie bądź taki mądry, bo to nie będzie boks, tylko MMA. Rozumiesz? Nie rozumiesz, kurwa. No bo jakbyś rozumiał, to byś się, kurwa, nie przypierdalał. Nie rozumiesz, że MMA to jest zupełnie inny sport. James Toney też tego nie rozumiał. Zrozumiesz dopiero wtedy, gdy cię pierdolnę o matę. No ale to na to jeszcze przyjdzie czas. Powtarzam, w kolejkę i czekać.